Jakie są Pani wspomnienia z szóstego liceum?
Wspomnień mam bardzo wiele. Przede wszystkim uczyłam się we wspaniałej klasie matematyczno-fizycznej. Było nas 45 osób przyjętych do klasy pierwszej. Później troszeczkę ubyło tych uczniów, ale to byli wspaniali ludzie, z którymi mam kontakt do dzisiaj. To, co wspominam, to lekcje chociażby matematyki z panią profesor Wierzbicką, która jeszcze do niedawna uczyła tutaj w szóstce lekcje języka polskiego, niemieckiego, rosyjskiego czy WF-u. Wspominam bardzo dobrze taką świetną atmosferę, która w tej szkole panowała i bardzo dobre przygotowanie do studiów, także nie mieliśmy później żadnych problemów, ja przynajmniej na studiach matematyczno-informatycznych żadnych nie miałam. To, co jeszcze mi utkwiło w pamięci, to czas bardzo trudny, bo kiedy byłam w drugiej klasie, był stan wojenny, byliśmy w domu przez kilka tygodni, później były takie czasy dosyć trudne. W naszej szkole na przykład pojawiały się takie sytuacje, że przychodzimy rano do szkoły, a nagle widzimy, wszystkie lamperie są pomalowane czerwoną farbą z napisem Polska Walcząca i Solidarność. To było wtedy całkowicie zabronione, pojawiły się odpowiednie służby, milicja, tak to się wtedy też nazywało. Były różne śledztwa, dochodzenia, ale za 2 dni później po przemalowaniu tych lamperii znowu się pojawiło to samo. Nikt nie wiedział, kto to zrobił. Nasi uczniowie, koledzy, koleżanki jakoś nie mogli się pogodzić z ograniczaniem wolności i organizowaliśmy wiele bardzo ciekawych akademii. Kiedy była jakaś akademia w auli, no to uczniowie szóstki zawsze coś takiego w tym programie zrobili, co budziło jakieś kontrowersje. Moja klasa była w tym szczególnie mocna, że tak powiem, no, dlatego przyznano nam akademię na 1 maja, tak, że mamy przygotować święto pracy. Więc to też było przygotowane w taki sposób, że cała aula była ciemna, zasłoniliśmy wszystkie okna, były tylko świece ustawione na podłogach i na balkonie, wszyscy występujący ubrani na czarno tyłem do widowni i recytowali wiersze, których nie recytowano generalnie z okazji 1 maja, dotyczące robotników, którzy kiedyś zginęli w obronie swoich praw. Ktoś z tyłu rozpoczął śpiewanie roty, też zabronionej w tym czasie. Cała aula oczywiście to śpiewała, wszyscy uczniowie. Pod koniec przedstawienia już się pojawili funkcjonariusze, ale nikt nikomu nic w tym momencie nie zrobił, no bo musiałaby być cała szkoła ukarana. Także to są takie momenty, które się naprawdę bardzo mocno wspomina. No i oczywiście matura, także to jest też ten moment, kiedy wspominam tę maturę bardzo dobrze. Udało mi się bardzo dobrze zdać, chociaż średnia ocen nie wskazywała na to, że wynik na maturze może być aż taki. Ale też to było takie wydarzenie, które chyba każdy uczeń, który kończy szkołę, pamięta.
A czy był jakiś nauczyciel, który szczególnie wpłynął na Pani przyszłość i zainspirował późniejsze decyzje dotyczące kariery i studiów?
Trochę może pani Wierzbicka, pani Mieczysława Wierzbicka, bo ona tak mnie zawsze podpytywała. Ja chciałam iść w pewnym momencie na medycynę, także sobie wyobrażałam, że pójdę na medycynę. Okazało się w pewnym momencie, że nie bardzo mogę patrzeć na jakieś rany, tak, i tego typu działania, więc zupełnie jednak sobie odpuściłam ten pomysł, zrezygnowałam. Potem myślałam o ekonomii, a pani Wierzbicka mi wtedy powiedziała, no ty na ekonomię, szkoda, tak, żebym ja gdzieś tutaj z tą matematyką spróbowała. No i to być może troszeczkę, tak, że mnie to tej ekonomii wtedy zniechęciła. No i wybrałam kierunek matematyka na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu, a później specjalność numeryczną. Także w jakimś tam stopniu być może.
Jak ocenia Pani ideę Dni Nauki w szóstym liceum?
No uważam, że to jest znakomity pomysł, szczególnie dla uczniów szóstki. To jest specyficzna grupa osób, które chcą się rozwijać bardziej, tak? Nie tylko uczyć się tego, co jest w szkole, ale rzeczywiście mają oczekiwania i możliwości, aby robić coś więcej. Zresztą świadczą o tym pewnie i różnego rodzaju zajęcia pozalekcyjne, udział na uczelniach wyższych. Więc te dni nauki to rzeczywiście jest znakomity pomysł, aby tutaj zaprosić osoby ze świata nauki dla naszych uczniów i z tego, co wiem, to odbiór jest bardzo dobry i ci ludzie, profesorowie, którzy tu przyjeżdżają, oni też są bardzo zadowoleni, bo osoba, która prowadzi warsztaty czy wykład i widzi duże zainteresowanie uczniów, to tym bardziej jest zadowolona i cieszy się, że mogła z tymi uczniami mieć kontakt. Także myślę, że pomysł jest znakomity.
Dobrze, dziękuję bardzo.